O konieczności budowy obwodnicy Ostrowca Świętokrzyskiego mówi się od wielu lat. Takie rozwiązanie jest konieczne, by udrożnić ostrowieckie ulice i wyprowadzić ruch tranzytowy z miasta.
Jest za dużo samochodów, miasto małe, ulice wąskie, także.
Wydaje mi się, że jakby rozbudowa komunikacji jest jak najbardziej potrzebna.
Obwodnica by pasowała, bo to zatłoczony jest Ostrowiec.
I wszystko wskazuje na to, że obwodnica Ostrowca Świętokrzyskiego będzie. W poniedziałek trzeciego października w asyście świętokrzyskich parlamentarzystów oraz władz regionu minister infrastruktury Andrzej Adamczyk podpisał program inwestycji dla obwodnicy Ostrowca Świętokrzyskiego.
Z tego się cieszą przede wszystkim mieszkańcy regionu, cieszą się także wszyscy ci, którzy przejeżdżają tą drogą przez Ostrowiec Świętokrzyski, Świętokrzyski jadący tranzytem. To przede wszystkim im dedykujemy tą drogę. Równie, e, podobnie jak mieszkańcom e, Ostrowca Świętokrzyskiego i okolicznych miejscowości.
A we wtorek drugiego listopada Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad ogłosiła przetarg na zaprojektowanie obwodnicy Ostrowca Świętokrzyskiego.
Bardzo dobry pomysł, żeby odciążyć miasto od tego tłoku codziennego, zwłaszcza Sienkiewicza, aleje, prawda? Niech to wszystko jedzie tą obwodnicą, a nie tu kumuluje się te wstrząsy, to wszystko, te spaliny nam niepotrzebne. Potrzebne nam po prostu szybki wyjazd, szybki wjazd.
Według wstępnych założeń duża obwodnica miałaby początek w Rudce w gminie Kunów, a wylot na drogę krajową relacji Ostrowiec Świętokrzyski-Opatów w okolicach Jacentowa. Trasa ma mieć trzynaście kilometrów długości. Dla inwestycji wydana jest już decyzja środowiskowa. Przewidziano między innymi budowę dwóch węzłów drogowych w Rudce i Miłkowie, dwóch skrzyżowań w Szewnej i Jacentowie, sześciu mostów, dwunastu wiaduktów, ekranów akustycznych, a także przejść dla zwierząt. Wniosek o wydanie decyzji zezwolenia na realizację inwestycji drogowej zostanie złożony na podstawie opracowanej dokumentacji projektowej do pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wyłoniony w przetargu wykonawca będzie miał dwadzieścia pięć miesięcy od podpisania umowy na realizację całego zadania.